Cześć wszystkim, tutaj Mateusz z blogu Inwestomat. Jak zwykle witam Was gorąco w kolejnym podcaście. Dziś przyjrzymy się emeryturom w Europie. Będzie to podcast z kategorii gospodarka, chyba pierwszy, jeżeli dobrze pamiętam. Yy, czyli sprawdzimy, którzy emeryci w Europie mogą żyć najlepiej. Zaraz zastanowimy się, co to właściwie znaczy żyć najlepiej. Jak się możecie domyślić, jak wszystko na moim blogu, będziemy sprawdzać, ile ci emeryci mają pieniędzy, ile środków do nich trafia od państwa, czyli z tego pierwszego, najważniejszego filaru emerytalnego. Jak już wszyscy moi słuchacze doskonale wiedzą, od państwa nigdy nie oznacza, że coś jest generowane przez państwo, tylko oczywiście obywatele danego kraju przez lata wpłacają do tej skarboneczki pieniądze, żeby później otrzymywać na emeryturach jakieś pieniądze. No i w tym wpisie i artykule dowiemy się, którzy emeryci dostają ile tych środków oraz jak kosztowne są te systemy emerytalne, czyli ile na tych bieżących emerytów muszą płacić obecni pracujący. Podcast zaczynamy od takiego krótkiego wstępu, czyli zastanówmy się w ogóle, czy emerytura musi być zawsze niższa od pensji, którą otrzymujemy. I okazuje się tutaj, że są kraje w Europie, które mają filar pierwszy i drugi, drugi czasami jest przymusowy też, taki, że tak zwana stopa zastąpienia, to jest pierwsze ważne pojęcie w tym wpisie, jest większa od jeden. Stopa zastąpienia to jest nic innego jak porównanie twojej pierwszej emerytury do twojej ostatniej pensji w praktyce. Przykładowo zarabiasz pięć tysięcy złotych, a później na emeryturze dostajesz tylko dwa tysiące pięćset. Oznacza to stopę zastąpienia efektywną w wysokości zero przecinek pięć czy pięćdziesiąt procent, żeby było łatwiej. Także na wstępie chciałbym powiedzieć, że jak sumujemy sobie filary pierwszy i drugi, to są kraje takie jak na przykład Dania, które oferują wyższą emeryturę niż ostatnią pensję. To jest taka ciekawostka dla was na, na samym wstępie. Niestety we wpisie i w podcaście nie będę omawiał pierwszego i drugiego filaru, bo byłoby to zwyczajnie zbyt skomplikowane, więc będę patrzył tylko na pierwszy. Jeżeli chodzi o ten pierwszy państwowy filar, to nie ma niestety takiego kraju w Europie, który oferuje wyższą emeryturę niż pensję. To jest całkiem intuicyjne, bo zazwyczaj te składki na emerytury wynoszą no, od tych kilku do kilkunastu procent, jeżeli chodzi o wypłaty. Artykuł i podcast o emeryturach w Europie, jak pewnie zauważyłeś, podzieliłem na dwie części. To jest część pierwsza, w której porównamy różne systemy w tych wybranych krajach. Które to będą kraje, to będzie jak zwykle dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery państwa z wpisu o średnich zarobkach w Europie, także już, już tam byliśmy, już rozmawialiśmy o tych państwach. Dlaczego te państwa? Bo tak naprawdę chciałbym porównywać Polskę do krajów sąsiednich, także jest to sama Europa, głównie państwa Unii, ale nie tylko, bo jest tam też Szwajcaria i Norwegia. Więc do dzieła, zaczynamy. Co jest najważniejsze w tym porównaniu? Przede wszystkim ważny jest wiek emerytalny w krajach europejskich. Jak wiecie, Prawo i Sprawiedliwość obniżyło wiek emerytalny z powrotem do tego sześćdziesiąt dla kobiet, sześćdziesiąt pięć dla mężczyzn. I jak szybko zobaczycie na wykresie, który załączyłem w artykule, jest to bardzo korzystne dla, dla pracujących. Oczywiście oznacza to wyższe obciążenie systemu, jeżeli trzeba wypłacać pieniądze ludziom tak, tak wcześnie, tak młodo. Natomiast w mało którym kraju kobiety mogą liczyć na wiek emerytalny w wysokości sześćdziesięciu lat. Więc tu jest pierwszy taki ważny fakt do zapamiętania dla was. Jak sobie zobaczycie ten, ten wykres, to może nawet się zdziwicie, jak, jak wiele krajów ma równe, zró-, zrównane te wieki emerytalne dla mężczyzn i kobiet, dla obydwu płci, ale również zdziwicie się, w jak wielu krajach ten wiek emerytalny wynosi sześćdziesiąt pięć lat i więcej, nawet sześćdziesiąt siedem. Więc to jest pierwszy taki fakt dla was do zapamiętania, że Polska ma ten system bardzo wyrozumiały, jeżeli chodzi o obywateli, można powiedzieć. I teraz co jest tutaj super istotne? Z czym tak naprawdę powinniśmy zestawiać wiek emerytalny? No jeżeli nie z przewidywalną długością życia. Bo tak naprawdę jak działają emerytury? Emerytura to jest nic innego jak rozpoczęcie tobie, drogi obywatelu, wypłaty pieniędzy, teoretycznie zgromadzonych, choć nie zawsze. One czasami są zapisem na koncie, tak jak u nas w zusie. Pieniędzy równo rozłożonych do końca twojego przewidywalnego życia, ponieważ nie można przewidzieć, ile kto dokładnie będzie żył, więc do tego używa się po prostu przewidywalnej długości życia w wybranych krajach europejskich. To są oczywiście dane empiryczne, które się zbiera rok do roku, sprawdza się, jak długo żyją ludzie, albo raczej w jakim wieku umierają i, i wobec tych świeżych danych koryguje się współczynnik. Jak spojrzycie sobie na drugi wykres właśnie z tą przewidywalną długością życia, zobaczycie, że najdłużej żyją Szwajcarzy, Włosi i Hiszpanie, najkrócej zaś, zaś Łotysze, Węgrzy i Litwini. Polacy wcale nie żyją tak długo, jak sobie zobaczycie, to też jesteśmy gdzieś tam na szarym końcu. Nasze kobiety żyją około osiemdziesiąt jeden osiemdziesiąt dwa lata, natomiast mężczyźni nawet nie siedemdziesiąt pięć lat średnio, więc nie jest to najlepszy wynik, zwłaszcza że są kraje takie jak na przykład Szwajcaria, w których mężczyźni notują ponad osiemdziesiąt lat. No i teraz pytanie, czy tu chodzi o bezstresowe życie, czy o świeże powietrze górskie, czy może o to, że ludzie dużo zarabiają i mają bardzo dobry system ochrony zdrowia, więc może po prostu chodzi o to, no ale ciężko sobie się nad tym teraz rozwodzić. I ciekawostka, że we Włoszech i w Hiszpanii ludzie żyją najdłużej i zaraz spojrzymy sobie, czy jeżeli żyją tam najdłużej, to mają też godne życie na emeryturze.
Ważny fakt z tego rozdziału jest taki, że na przykład jak spojrzycie na Włochy, kobieta przejdzie tam na emeryturę w wieku sześćdziesięciu trzech lat, także bardzo młodo, podobnie jak u nas, trochę starzej, ale mimo wszystko bardzo młodo, a pożyje na niej średnio aż dwadzieścia dwa lata, bo średnim wiekiem kobiet jest osiemdziesiąt pięć lat. Także pytanie, żyć nie umierać, czy żyć biednie na emeryturze? Zaraz się temu przyjrzymy. Jak na początku powiedziałem już o stopie zastąpienia, nie będę tłumaczył jeszcze raz, bo nie ma sensu. Jest to ten współczynnik, który po prostu mówi wam, jak wysoka jest emerytura wobec ostatniej pensji. Jak wygląda ta stopa zastąpienia dla różnych krajów Europy? Zdecydowanie najwyższa w tej chwili jest we Włoszech, to jest ponad siedemdziesiąt procent i to jest tylko ten pierwszy filar. Więc jak się domyślicie, jeżeli ktoś jeszcze dodatkowo odkłada na emeryturę w innym filarze, na przykład drugim, oczywiście ma dużo wyższą emeryturę, więc we Włoszech, Hiszpanii, Portugalii i Francji, czyli tych krajach południa raczej, jest bardzo duża szansa, że jeżeli człowiek dodatkowo oszczędza w drugim filarze, to jego emerytura jest przynajmniej równa ostatniej pensji. Brzmi dobrze na pierwszy, na pierwszy rzut ucha, że tak powiem. No ale zaraz zobaczymy, co to znaczy w praktyce, no bo co z tego, że może być wysoka stopa zastąpienia, jak jest na przykład z niskiej pensji i ledwo można na tym wyżyć, więc zaraz sprawdzimy, czy ta wysoka stopa zastąpienia sama w sobie jest w jakikolwiek sposób ważna. Jeżeli chodzi o kraje, które są powiedzmy najmniej szczodre dla swoich emerytów, będzie to Irlandia, Litwa i Łotwa. No i jak słyszycie, znowu tu pojawia się Litwa i Łotwa, także podobnie jak przed chwilą o tej długości życia. Są to kraje mało szczodre, bo oferują zero przecinek cztery, czyli czterdzieści procent zastąpienia lub poniżej. Irlandia ma na, nawet zero przecinek trzydzieści pięć. I teraz tak, czy samo w sobie to znaczy coś złego? Powiedzmy sobie, no kraj oferuje zero przecinek trzydzieści pięć stopy zastąpienia, czyli dostaniesz na emeryturze bardzo małą część swojej ostatniej pensji. Tylko jest pytanie takie, czy z automatu to jest źle? Czy to wszystko zależy od tego, ile płacisz? Bo jeżeli miesięcznie płacisz bardzo mało na tą emeryturę, czyli jeżeli państwo mało ściąga od ciebie, to niekoniecznie taka niska emerytura jest czymś złym albo negatywnym. Wyobraźcie sobie, że przez lata płacicie na emeryturę na przykład tylko pięćset złotych miesięcznie, a macie pensję powiedzmy pięć tysięcy. To jest chyba oczywiste, że jeżeli płacicie tyle, a nie na przykład tysiąc miesięcznie, no to możecie się spodziewać troszkę niższej emerytury, więc wcale byście nie byli wtedy zdziwieni, gdyby emerytura wyniosła na przykład tam tysiąc dwieście do tysiąc trzysta złotych. Jakbyście oczywiście płacili tysiąc, byście mogli być trochę rozczarowani i oczekiwać trochę wyższej. To jest tak naprawdę liczone z prostego wzoru, czyli suma waszych składek jest waloryzowana, czyli przemnażana przez taki procent, powiedzmy pięć do sześciu procent rocznie każdego roku.
Dodaje się oczywiście te składki, które płacicie później w życiu. Wszystko się dalej waloryzuje, a później dzieli na liczbę miesięcy, którą przewidywalnie przeżyjecie. Więc to jest bardzo prosty wzór. Więcej o nim tak naprawdę przeczytasz we wpisie, jak działa ZUS, bo opisałem to dość dobrze. Więc jeżeli chcesz, wróć do tego wpisu i po prostu, po prostu sobie to odśwież. Więc to, że te kraje mają niższ, niską stopę zastąpienia, to jeszcze nie znaczy, że mają kiepski system emerytalny, o czym się zaraz przekonamy. Z czym więc zestawiam te stopy zastąpienia, co jest bardzo ważne, z wydatkami na emerytury w wybranych krajach europejskich. I teraz co to oznacza wydatki na emerytury? Chodzi o to, ile procent P K B, podkreślam P K B, projektu, produktu krajowego brutto, wybrane państwa przeznaczają na systemy emerytalne i to konkretnie emer- emerytalne. I znowu czołówka tutaj to jest Francja, Włochy, Grecja, też Portugalia, czyli znowu kraje południa wydają znacznie więcej na emerytury i to jest około piętnaście procent nawet, albo powyżej, to jest ogromna kwota, niż yy, przykładowo Islandia, Irlandia lub Holandia, czyli powiedzmy kraje zachodu, północy, można tak rozróżnić. I co ciekawe, Irlandia wydaje jakieś trzy procent P K B na emerytury, gdzie Włochy około szesnaście procent. No i teraz pomyślcie sobie, skoro stosunkowo wobec P K B Irlandia wydaje w zasadzie pięć razy mniej niż Włochy, proporcjonalnie pięć razy mniej, to czy dalej wam się wydaje nieuczciwe, że płaci tą stopę zastąpienia tylko zero przecinek trzydzieści pięć, gdy Włochy mają zero przecinek siedem? Bo nagle, jak spojrzycie na to z perspektywy, zaczyna wyglądać, jakby Włosi mieli dość nieefektywny system, bo skoro łożą pięć razy tyle środków proporcjonalnie, to dlaczego wypłacają emerytom tylko dwukrotnie więcej niż Irlandczycy? I tu zaczyna się teraz, zaczynają się schody, bo ocena systemu emerytalnego to nie powinno być tylko to, ile wypłaca on obywatelom, ale też ile on od nich pobiera. I teraz od razu po tych w Irlandii i na Islandii widzimy, że te kraje nie pobierają od swoich emerytów zbyt dużo pieniędzy. Mam na myśli przyszłych emerytów. Czyli niskie wpływy do budżetu oznaczają prawdopodobnie niskie składki na emerytury, a niskie składki na emerytury naturalnie oznaczają trochę niższe emerytury. Tylko ja jako wolnościowiec prywatnie uważam, że im niższa składka na emerytury, tym lepiej, bo wtedy oczywiście można dobrowolnie sobie odłożyć więcej, a na bieżąco zarabiamy więcej pieniędzy. I tutaj ciekawostka jest taka, spójrzcie na Islandię. Islandia pobiera na emerytury mniej niż dwa procent P K B, to jest bardzo mało, to jest ośmiokrotnie mniej niż na przykład Włochy i Grecja, ale ich stopa zastąpienia, jak sobie wrócicie do tego wykresu we wpisie, wcale nie jest taka niska, bo jest powyżej połowy. Więc tak naprawdę ona jest bliżej, bliżej tej góry niż dołu w pewnym sensie, tam chyba pięćdziesiąt dwa procent. No i teraz co to znaczy? Na razie ciężko powiedzieć, bo nie wchodzimy w szczegóły, ale wygląda na to, że Islandia może mieć bardzo efektywny system emerytalny. Ale zaraz spojrzymy na to trochę bliżej.
No i teraz tak, sama stopa zastąpienia tak statycznie, ile wynosi w tym roku, nie mówi nam wiele, no ale warto spojrzeć, ile ona wynosiła historycznie i czy na przykład się zmniejsza, czy się zwiększa. Co zrobiłem następnie? Spojrzałem na te trzy kraje, które mają najniższe stopy zastąpienia, to była Irlandia, Estonia i Litwa, przypomnę wam. I spojrzałem na kraje południa, które miały najwyższe stopy zastąpienia, czyli Włochy, Grecję i Hiszpanię. I teraz pytanie brzmi, czy przez dziesięć lat, czyli to jest dwa tysiące dziewięć, dwa tysiące osiemnaście, koniec, czyli praktycznie dziewiętnaście, czy te kraje w, w, płacą swoim emerytom więcej, czy mniej z czasem? I ciekawostka jest taka, że południowcy płacą coraz więcej, czyli jak sobie spojrzycie system emerytalny Włoch, Grecji i Hiszpanii, te stopy zastąpienia tak naprawdę wszędzie rosną tak z około połowy, może zero przecinek czterdzieści pięć do zero przecinek siedem. I teraz co to oznacza? Oznacza to, że te kraje prawdopodobnie pod presją może wyborów, może takich już troszkę socjalistycznych zapędów musiały oferować swoim emerytom coraz wyższe emerytury. I to może nawet bez powodu, po prostu dopłacać do nich z budżetu. Co ciekawe, kraje te już bardziej północy, również bałtyckie, czyli Irlandia, Estonia, Litwa, oferują z czasem coraz niższe stopy zastąpienia. No i oczywiście im, im ona jest niższa, tym gorzej dla obywateli, więc w pewnym sensie to jest negatywny trend. Natomiast nie, nie możemy na to patrzeć tak w oderwaniu. To, że na przykład w Irlandii stopa zastąpienia spadła z połowy do zero przecinek trzydzieści pięć, to samo w sobie jeszcze nic nie znaczy. Pytanie brzmi, jak zachowują się wydatki na emerytury w tym momencie, bo jeżeli te stopy na przykład spadają, a wydatki są coraz wyższe, to oczywiście jest to bardzo zły sygnał. Więc wykres poniżej, znowu wrócicie do artykułu, spójrzcie sobie, jeżeli chodzi o zmianę wydatków na emeryturę jako procent P K B, no to tutaj trend jest dość jasny. Włochy i Grecja płacą więcej emerytom, bo po prostu więcej ściągają z bieżących opłat. Czyli to jest dość proste. Więcej ściągają, więcej płacą. Jest to dość problematyczne. Hiszpania, co ciekawe, wcale nie ściąga dużo więcej, ma bardzo małą zmianę, a emerytury są coraz wyższe. I jak to jest możliwe? No cóż, wyższe są wobec pensji, więc można tutaj gdybać, być może pensje spadły, więc może być taki efekt. A może system hiszpański jest odpowiednio bardziej efektywny. Ale podkreślam, w tym wpisie tylko porównujemy, więc raczej nie mamy czasu, żeby dociekać, dlaczego tak jest. I później, jeżeli chodzi o te kraje typu Irlandia, spójrzmy chociaż na Irlandię. Najniższa stopa zastąpienia spadła z połowy do zero przecinek trzydzieści pięć, a wydatki na emerytury właściwie trochę wzrastały z trzech do pięciu procent, teraz trochę spadły, że spadły znowu w okolicy trzech procent P K B. Troszkę to wygląda, jakby Irlandia traktowała system emerytalny pierwszego filaru tak mniej na poważnie i po prostu akceptowała to, że wypłaty są niskie. No nie ma z tym tak naprawdę problemu. Gorzej by było, gdyby te opłaty, wpłaty do budżetu rosły, a emerytury były coraz niższe. To by znaczyło coś bardzo, bardzo złego. No ale nie ma takiej sytuacji. I teraz do, przechodzimy do sedna tego podcastu. Bo co wam mówią te stopy zastąpienia? Co z tego, że Włochy mają zero przecinek siedem, a na przykład Irlandia zero przecinek trzydzieści pięć? No tak naprawdę nic. Ale pytanie brzmi, jak wysokie są emerytury, czyli ile ten średni emeryt danego kraju dostanie pieniędzy w ramach emerytury? I przechodzimy do meritum. Najwyższe emerytury są w Europie. Po pierwsze na Islandii, później w Szwajcarii, w Norwegii, w Austrii i w Danii. I oczywiście we wszystkich z tych pięciu krajach również można zarobić najwięcej, czyli te pensje brutto, średnie zarobki brutto również są najwyższe, więc nie bez powodu jest to po prostu top pięć tych zarobków brutto i później mnożymy zarobki brutto razy stopy zastąpienia. I co ciekawe, przypominam, Islandia nie miała wcale takiej wysokiej stopy zastąpienia, ale dzięki temu, że ma bardzo wysoką bazę, czyli pensję brutto, również znalazła się tutaj w zestawieniu. Top pięć w zasadzie jest pierwsza w top pięć. I teraz tak. Co z tego, że te kraje wypłacają najwyższe emerytury? Tak naprawdę zaraz musimy sprawdzić, czy emeryta będzie stać na godne życie, bo to jest chyba najistotniejsze, prawda? Yy, najniższe emerytury z kolei dostaniecie na Łotwie, na Litwie, w Estonii, na Węgrzech i w Czechach. Czyli znowu kraje tak naprawdę bliskie kulturalnie Polsce, geograficznie również bliskie, post, postsowieckie, jakby nie patrzeć w większości. I co ciekawe, wynika to głównie z tego, że po prostu pensje brutto średnie są niskie, dlatego niezależnie od stopy zastąpienia emerytury są jeszcze niższe. Natomiast co jest jakby naprawdę słabe, to to, że niskie pensje brutto i niskie stopy zastąpienia, patrzcie Łotwa, Litwa, powodują, że emerytura jest naprawdę głodowa, więc na pewno tym emerytom z tamtych krajów nie jest najlepiej. Ale to jest dość interesujące, więc zachęcam do spojrzenia na ten wykres, bo naprawdę otwiera oczy. I teraz chyba najważniejsza część, czyli co z tego, ile nominalnie zarabia, dostaje emeryt z pierwszego filaru, jeżeli nie przeżyje za to miesiąca na tych takich standardowych kosztach życia. Co to znaczy standardowe koszta życia? To są te same, które, których wcześniej użyłem we wpisie o średnich zarobkach w Europie, czyli zwyczajnie wzięte średnie koszta życia w Polsce przemnożone przez ten współczynnik P P I. To, to są te koszta, relatywne koszta życia, relatywne ceny produktów w danym kraju i usług.
Także dość miarodajne. Oczywiście nie jest to idealny czynnik, ale to jest dość miarodajne. Teraz jak to wygląda? Najlepiej na emeryturze, albo najwięcej zostaje na, na emeryturze w Austrii, w Norwegii, w Wielkiej Brytanii, Francji, we Włoszech, w Islandii, Hiszpanii, Niemczech, Belgii i tak dalej, i tak dalej. Co ciekawe, nie tak dużo zostaje w Danii, Szwajcarii, Szwecji i Finlandii. Jak zobaczycie, to takiemu emerytowi ledwo starcza na pokrycie tych zwyczajnych potrzeb oraz kosztów mieszkania, czynszu i tak dalej. Jeżeli chodzi o Polskę, co ciekawe, jesteśmy chyba ostatnim krajem, który wychodzi na plus, czyli mimo tej dość niskiej średniej emerytury, bo wyszło to, że średnia emerytura u nas wynosi dwa tysiące sześćset netto. Brzmi całkiem sporo, ale wierzcie mi, to jest ta średnia wartość emerytury. Także są u nas ludzie, którzy mają nawet na rękę emerytury dziesięć tysięcy i więcej, ale też są ludzie, którzy naprawdę mają te minimalne i prawie przymierają z głodu, czyli tam około tysiąca netto. Jest to bardzo mało. Niemniej, średnia emerytura w Polsce dwa tysiące sześćset brutto i jak sobie zobaczycie, ona mniej więcej pokrywa takie standardowe koszta życia, czyli można nawet wyjść na jakiś lekki plus i zaoszczędzić na przykład na swoje wnuki, więc wygląda to dość dobrze. Tylko spójrzcie, jak źle to wygląda dla Łotwy, Grecji i Estonii. I teraz wygląda to naprawdę tragicznie. Taki emeryt, dostając te niskie emerytury, tak naprawdę nie może przeżyć na normalnym poziomie życia, nie stać go na życie na emeryturze. I teraz pytanie, jeżeli nie oszczędzał na, na tym drugim, trzecim filarze w danym kraju, nie ma problemu. Jeżeli tego nie robił i nie ma własnych środków, to naprawdę współczuję, bo nie będzie to zbyt przyjemne życie. I tutaj dochodzimy do punktu kulminacyjnego, czyli który z systemów emerytalnych jest najgorszy i najlepszy. No i tak spontanicznie. Najgorszym z nich zdecydowanie jest grecki. Dlaczego? Po pierwsze, Grecja jest po kryzysie, więc jak się pewnie domyślasz, no nie najlepiej sobie radzą. Ale teraz co to znaczy nie najlepiej? Po pierwsze, mają bardzo wysoki wiek emerytalny, znowu najwyższy z całej, z całego zestawienia, nie powiedziałbym Unii, bo nie ma tu wszystkich krajów Unii. To jest sześćdziesiąt siedem lat dla obydwu płci, czyli przejdziesz na emeryturę bardzo późno. Przewidywalna długość życia na przykład Greczynki to jest osiemdziesiąt cztery lata, czyli ta obywatelka będzie na emeryturze około siedemnastu lat. No, to jest już dość długo i teraz pytanie, jak przeżyje te siedemnaście lat. Stopa zastąpienia w Grecji jest całkiem wysoka, bo to jest zero przecinek sześćdziesiąt cztery. Tylko pytanie, no co z tego, że jest dość wysoka, jak przemnaża się ją przez bardzo niską średnią wypłatę brutto? I uzyskujemy bardzo niski wynik. I tak naprawdę jak wrócicie sobie do tych emerytur brutto netto w Grecji, bodajże siódma od końca, Polska jest chyba ósma. Także tu mamy problem. No i niestety, o ile w Polsce można przeżyć dość tanio, to koszta życia w Grecji są o wiele wyższe. Więc przy tej średniej emeryturze netto w Grecji wynoszącej dwa tysiące dwieście w złotówkach wobec naszej dwa tysiące osiemset, życie w Grecji jest niestety no, droższe o połowę. I teraz mamy problem, bo życie takiego emeryta nie jest najweselsze, więc naprawdę nie polecam emerytury w Grecji. Wygląda to strasznie. I teraz bardzo subiektywnie, według mnie, jaki jest najlepszy publiczny system emerytalny w Europie?
Jest to Islandia. I zaraz zrozumiecie dlaczego. Co ciekawe, zauważcie, że w Austrii na przykład emerytowi zostaje więcej pieniędzy w kieszeni po pokryciu kosztów życia, więc dlaczego wybrałem akurat Islandię? No i zacznijmy od wieku emerytalnego. sześćdziesiąt siedem, no znowu bardzo wysoki, jak w Grecji, czyli dlaczego w ogóle tutaj punktuję? No to proste, bo na Islandii akurat to działa na korzyść obywatela, może idzie bardzo późno na emeryturę, ale jest ona dość godna dzięki temu, więc brzmi całkiem rozsądnie i coś czuję, że Polska będzie musiała też pójść w tym kierunku. Im wyższa ta przewidywalna długość życia, tym niestety później trzeba wypłacać emerytury. Dalej, przewidywalna długość życia na, na tej wyspie wynosi osiemdziesiąt lat w przypadku mężczyzn, osiemdziesiąt cztery lata w przypadku kobiet, dość długie życie, także na tej emeryturze trzynaście lub siedemnaście lat sobie człowiek pożyje. I teraz tak, stopa zastąpienia jest y, taka średnia, zero przecinek pięćdziesiąt trzy jest pośrodku stawki, czyli nie jest najlepiej. No to znowu, dlaczego Islandia wygrywa? I tu bardzo prosta odpowiedź, bo jest to system bardzo tani. Jego wydatki, yy, wydatki sektora publicznego na ten właśnie system emerytalny wynoszą dwa przecinek jeden procent P K B, co jest naprawdę jak za darmo, jak sobie porównacie do innych systemów, co oznacza, że system musi być bardzo efektywny. I to jest ciekawe, dlaczego jest bardzo efektywny, o czym sobie posłuchacie i przeczytacie w następnym wpisie i podcaście. Także nie będę teraz odkrywał tej tajemnicy, ale faktycznie jest w nim coś takiego, co działa lepiej niż na przykład w naszym. I teraz średnia emerytura netto na Islandii wynosi osiem tysięcy siedemset złotych i nie jest takie życie, wiecie, świetne, ale spokojnie wystarczy na pokrycie wydatków przeciętnego emeryta. Takich bardzo przeciętnych wydatków, podkreślam. I to jest dość niesamowite, bo jeżeli to jest tak tani dla podatnika system i składki są niskie, do państwa nie trafia wcale tak wiele procent P K B, no to jakim cudem ten emeryt na Islandii może mieć takie dobre życie? Bo mimo wszystko jest to dobre życie. Teraz podsumowując, myślałem, że polski system emerytalny będzie gdzieś na końcu. Tak naprawdę sądziłem, że będzie może nawet najgorszym systemem emerytalnym. Jak pewnie wiecie z tego mojego wpisu, tam podcastu akurat nie nagrałem, jak działa ZUS. No cóż, nie jestem może wielkim optymistą, jeżeli chodzi o nasz system. Jeżeli sobie spojrzycie teraz na, na, na Polskę w tym całym zestawieniu, jesteśmy zawsze gdzieś po środku i się okazuje, że taki nasz emeryt pobierający średnią emeryturę wcale nie przymiera z głodu. I oczywiście niektórzy emeryci będą wzburzeni i powiedzą mi, oczywiście jest bardzo źle, nie uzbieraliśmy za dużo, system nie działa. I ja się zgadzam, bo podkreślam znowu słowo, średnią emeryturę. Nie oznacza to, że to jest średni emeryt w Polsce, oznacza to, że wartość jego świadczenia jest średnia. Bierzemy najbogatszych emerytów, najbiedniejszych, dodajemy wszystko i znajdujemy wartość yy, środkową, średnią inaczej. I teraz problem jest taki, jakbyśmy wzięli sobie medianę, też często rozróżniam te dwa yy, pojęcia i byśmy te wtedy zobaczyli, że na przykład połowa emerytów w Polsce ma tą minimalną emeryturę, powiedzmy, że to jest netto tam tysiąc coś złotych, dokładnie nie pamiętam, to dojdziemy do wniosku zaraz, zaraz, dlaczego mówisz, że średnia jest dwa tysiące osiemset, jak połowa ludzi ma na przykład tysiąc trzysta. No i tutaj mamy problem właśnie z każdym uśrednianym. To jest problem, który zawsze w statystyce będziemy lub będziecie mieli.
Więc na koniec chciałbym powiedzieć, przyjrzyjmy się Islandii w przyszłym podcaście i wpisie. Spróbujmy się dowiedzieć, co Islandia, co rząd Islandii robi lepiej. Jak to jest możliwe, że mimo tak niskich wpłat mają tak wysokie emerytury? Co na to wpływa? Jak ten system działa? Więc spróbujmy go rozbić na czynniki pierwsze i porównajmy go do polskiego. Więc wpis będzie polegał na tym, że weźmiemy Islandię pod lupę, porównamy do systemu polskiego i spróbujemy odpowiedzieć na, sobie na pytanie, co system emerytalny w Polsce mógłby zrobić lepiej, co można by zmienić, żeby właśnie działać jak Islandia, żeby był zarówno tani, jak i efektywny dla obywatela. Dzięki wielkie, tutaj się troszkę przedłużyło, dwadzieścia pięć minut, mam nadzieję, że nie macie mi za złe. Wszystkiego dobrego i tak jak zawsze zapraszam was do komentowania, do dyskusji, wysyłajcie mi wiadomości, publikujcie to na Facebooku, będę wam bardzo wdzięczny za każdą reklamę, że tak powiem. Cześć!